Stany Zjednoczone przestały być donorem, państwem, które wspomaga Ukrainę i my świętujemy to jako sukces.
To nie jest coś, czego nie moglibyśmy się po Trumpie spodziewać. On od początku, idąc po prezydenturę, zapowiadał, że kończy z prezentami dla swoich sojuszników.
Trump inicjował w ogóle pomysł, żeby zaatakować Moskwę, a teraz z kolei wydał oświadczenie wzywające Ukrainę, żeby nie atakowała. Należy się tym przejmować.
Przecież to jest chęć wprowadzenia niejednoznaczności w rozumieniu tego, do czego może zostać wykorzystana amerykańska broń. Problem mobilizacji, czy też busyfikacji, jak to się mówi, czyli złapanek do busa mężczyzn nawet po 50, jest ogromnym problemem. Ostatnio dostałem od znajomych film, na którym widać, jak po prostu biorą takiego potencjalnego rekruta i uderzają nim głową o ławkę.
Od podcastu tydzień temu, proszę Państwa, armii izraelskiej udało się zabić między, różne są oceny, 200 a 400 cywili. Wśród nich były dzieci.
W Gazie dochodzi do masowego zabijania i najprawdopodobniej dalekie od humanitaryzmu będzie skoncentrowanie ludzi i Palestyńczyków w Rafach. Także wszystko jeszcze przed nami, jeśli chodzi o przekraczanie kolejnych barier w łamaniu praw człowieka w Gazie.
Słuchasz podcastu Raport Międzynarodowy.
Zapraszają Witold Jurasz
i Zbigniew Parafianowicz.